Jak to się stało, że te drony w ogóle do Polski doleciały? Przecież ich zasięg teoretycznie na to nie pozwalał.
Ponieważ miały zamontowane dodatkowe zbiorniki paliwa, które praktycznie podwajały ich zasięg. Co zostało potwierdzone poprzez zebrane bezzałogowce Gerber z polskich pól, które na nich po prostu wylądowały. I to też jest odpowiedź, dlaczego nie powstały kratery w tych polach, ponieważ w miejscu, w którym zazwyczaj Rosjanie montują ładunek wybuchowy, był zamontowany dodatkowy zbiornik paliwa i one po prostu szybując wylądowały dość miękko w ziemi, w polu, co też miało zasady, kolej z uzasadnieniem ekonomicznym, dlaczego te drony nie zostały zwalczane. I tu należy podkreślić, że natowskie, w tym polskie systemy detekcji umieszczone na platformach lotniczych, mówimy tutaj głównie o radarach F trzydzieści pięć, ale również samolotów typu AWACS, pozwalają rozróżnić, dyskryminować różnice celu, jakim jest, jakim jest Gerań czy Szachet, a Gerber.